Prawdziwa miłość nie wymaga poświęceń. Prawdziwa miłość jest beztroska, wolna, nie jest wymuszona, nie jest ograniczona. To dlatego tak wielu facetów popełnia błąd. Poznają dziewczynę i chcą jej się zwierzyć. Bądźmy razem, będziemy razem, będzie fajnie, pokochałem cię. Starają się wywołać dużą presję na dziewczynie, a potem się okazuje, że ona tego nie czuje, bo się spotykasz z nią parę miesięcy i nagle ona już nie może tej twojej presji znieść na to, żeby z nią być i ci mówi, musimy się rozstać, ja tego nie czuję. Także przestań dziewczynę przymuszać do tego, żeby ci powiedziała kocham cię, bo jeśli spotykasz się z dziewczyną, mówisz jej, zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak będziemy razem, to tak, jak nie, to też dobrze, to ona sama ma możliwość zainwestowania i pokochania ciebie na swój własny sposób, co zawsze będzie lepsze, bo to nie będzie wymuszone. Przetestuj, bo to działa.